Pierwsza osoba, która wykona czynności na każdą literę od A do Z, wygrywa pięćset złotych. A wy zostawcie łapkę w górę i subika z dzwonkiem, bo ponad sześćdziesiąt pięć procent z was nadal nie subskrybuje. Miłego oglądania, mordeczki.
Widzowie, godzina jedenasta, w zasadzie to już jedenasta dwa, zaczynamy, zaczynamy oczywiście challenge, tak jest, mamy cztery godziny z Mateuszem, więc trzeba tryhardować. Z, pierwsza litera, notatnik. Żeby nie było, że mam zapisane. Czysty, czysty notatnik. Mamy trzy ułatwienia i mamy tak, możemy sprawdzić coś w internecie, skipnąć lub zapytać randomowej osoby. No i się ścigamy, więc muszę wygrać.
Łysy już wystartował, my mamy jakieś trzy cztery minuty opóźnienia, bo tutaj przyszliśmy do tego pięknego parku, a Łysy już wystartował, my chcieliśmy wam dać takie piękne otoczenie. I zaczynamy od litery A. Ja już sobie wykminiłem, co mogę zrobić na literę A. To jest proste, wiesz co ja robię? Właśnie sobie odpalam stary Glovo, robię zamówienie i klikam anuluj. Anuluj.
Jest anuluj, no kliknij anuluj.
Anuluj. No i S. Anulowałem? Czyli mamy literkę A zrobioną, to literka B. Co jest na literkę B? Bun- buntować można się.
Można się buntować, no.
I co na przykład jako bunt zaliczamy? Wypierdolenie gonga od starszej pani. <laughs> Nie, idźmy stąd.
Myślę, że...
<laughs> Uciekajmy.
Akrobacja! Akrobacja! Wale fikoła. To będzie akrobacja. O kurwa, się wi... Ale mi się w głowie kręci, ja nie, nienawidzę robić takich rzeczy. Ty, ja muszę zadzwonić do Mateusza.
Beznickos do mnie dzwoni. Co je łopie? No?
A robimy, robimy po kolei? W sensie...
No tak, musisz A, B, C, nie możesz se skipnąć.
Czy, czy... A...
Co za debil.
A, okej, dobra, bo, dobra, bo napisałeś, że będziesz zapisywał litery i nie ogarnąłem.
To, o to w tym chodzi, że musisz po kolei.
To, to, to ja, ja, już, ja już jestem na M.
Co ty pierdolisz?
Co kur...
<laughs> Dobra, elo.
Dobra, on jakiś kocopoły gada, on niby na M jest.
Ale go k***a kręciłem. Dobra, ty, na B. Bekać! E, e, e. O kurwa, się zżygałem.
Ty, a to nie jest B? To co teraz zrobiłeś?
Biegać, kur... Biegać, ty, biegamy!
<laughs>
To, to B mamy, to C.
Ciągnąć. Ale kurwa, to, to Mati może Reynardowi ciągnąć fiuta co najwyżej.
Całować, chodź tu, suko. C mamy zaliczone. To teraz D. Dymać.
To ja spierdam.
Chodź tu, śmieciu.
To jest to. Celować. sto procent. Celowanie. To jest czynność, tak? Zapisujemy.
Dzwonić, kurwa, dzwonię do kogoś do domu.
To zadzwoń do Bezniekosa. Pewnie on był na dek. I dzwonił do ciebie, ten debil.
A to śmieć pany, to ja też do niego dzwonię.
O, Mati do mnie dzwoni. Halo?
Ciągnij la hello. Dobra, zadzwonione.
Co?
Styrta jest podpalona.
Aha, ciągnij lachę elo. Co to było, kurwa?
Lipinki Łużyckie, Łączna czterdzieści trzy.
No pamiętajmy, że mam jeszcze podpowiedzi, ale nie chcę ich wykorzystywać.
Dzwonię do Reynarda. Na D będzie dzwonienie. Dzwonienie. Gdzie jest Reynard? Reynard.
Dominik Adventure do mnie dzwoni.
Nie odbieraj, będzie miał zadanie zrobione, śmieć.
W sumie to jest dzwonienie, nie musi odebrać, tak? Żeby nie było dzwonię.
Ewangelizować się. Biblia.
Biblia Online.
Dzwonienie, tak? Dzwonienie zaliczone oczywiście. On pewnie będzie odzwaniał ten y, kretyn.
Dominik Adventure do mnie dzwoni.
Nie odbieraj, będzie miał zadanie zrobione, śmieć.
Chłopie, jeszcze z chaty nie wyszedłem, a mam cztery, zajebiście.
Rozdział drugi. W ten sposób zostało ukończone niebo i ziemia oraz wszystkie jej zastępy stworzeń. A gdy Bóg ukończył w dniu szóstym swe dzieło, nad którym pracował, odpoczął dnia siódmego po całym swym trudzie, jaki podjął. I dobra, ewangelizacja zakończona S, E, F, fingering.
<laughs>
Ewakuacja? Czy ewakuowanie się? Czynność. Ewakuacja. Zrobiłem ewakuację przez balkon i przez barierkę. W sensie, no nie pokażę wam tego. Ale ja myślę, że to można zaliczyć, bo to jest ewakuacja. Ewakuacja z chaty. Wyszedłem.
Widzowie, zostawcie sobie łapkę z dzwonkiem i twojego starego. Pozdro. Ej, pierdolę. <laughs> Złamię sobie kręgosłup. Próba nie zaliczone.
C, D, E, F, G.
Czekaj, ja odpalam alfabet. Bo tu problemem jest alfabet. Gadać. Siema stary, co tam u ciebie?
No dobrze, wszystko w porządku.
Zajebiście.
Troszkę się przeziębiłem, ale wszystko okej.
No i S, G zaliczone, H. Samo H?
No.
Huśtać się. K***a, huśtawka.
Yy, w ogóle patrzcie, tu jest beczka z wodą. To tu, gdzie morsowaliśmy, trochę wody ubyło. Minuta trzydzieści.
Jestem kurwa dopiero David Goggins.
David Goggins w beczce, kurwa. Fy, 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 fy. Fikać tak. A to musiałbym do kogoś, kurwa, fiknąć. A ja chcę przytryhardować jak najwięcej na chacie i później wyjść, kurwa. Idę, idę siknąć i będę myślał, nie?
No jest? Chyba zaliczone, co? Imprezować. Jak idę do Żabki, kupuję setunię, odpalam muzykę i robimy imprezę.
Chcesz teraz imprezę zorganizować? No dobra.
No na fy jest fiut, ale to nie da się fiutować.
Dobra, co się na, na imprezie? Przekąski są na imprezie, muzyka i alkohol. Sobie wezmę. Jeszcze będzie setka jakaś, mamy?
Nie mamy tak.
Kurczę.
Piwo to jest zerówka.
Tylko? Tu w ogóle alkoholu nie ma?
Tylko na piątku nie ma.
I blikiem. Do widzenia.
Dzięki, do widzenia. Mati zawiedziony, bo dzień bez setki, widzowie, to dla niego nie, nie dzień w ogóle.
Figle, a musiałbym mieć koleżankę. Szukam, szukam jakiejś koleżanki. Farbować? Chłopie, farbowanie kartki. Żeby nie było. Zobaczymy, czy jaki kolor wyjdzie. Zielony się robi. Na tym niebieskim polu. Ale jestem takim k***a tryhardem. Ja to z chaty zrobię to zadanie. Nie będę musiał wyjść nawet.
D D D D J, Tęga Knaga.
To Mati robi z piwem zero.
Żul płakał, jak oglądał.
Ja tu muszę patrzeć na te rzeczy. Siadam i patrzę. Chłopie, grać w karty. Z wami zagram w karty.
Co można na J? Jechać, kurwa, ten motor tu idealnie pasuje.
No to zapraszam.
No jak mam na tym jechać? No nie pojadę. Ktoś tu kurwa, z okna patrzy, wyciągnie wiatrówkę i mi wypierdoli w oko.
Żeby nie było, nie patrzę. Wy widzicie. Gra w karty z widzami. Kto będzie miał lepsze? Taka wojna. I moja karta, trójka. Czyli wy wygraliście. jeden zero. Druga karta. Wasz Jopek, moja dama. jeden jeden. Trzecia rzecz. Król As. Dla mnie. dwa jeden. Wygrywam. dwa dwa. I, i dogryweczka. Wygrałem. Wy mieliście dwójkę, ja damę. Pozdro!
Widzowie, litera J, jechać.
Dobra, J zaliczone, S?
Zaliczone.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, T, W, U, Z? Takie są literki? Ja muszę policzyć.
Dobra, muszę zrobić zdjęcie. Kichnę zaraz. Robię ci fotę.
Nie.
Takie zdjęcie zrobiła. Pierdolona alergia. Jak macie alergię, napiszcie w komentarzu. Napiszcie w skali od jednego do dziesięciu, jak bardzo nienawidzicie alergii. Kichać. O.
O, kichaj, kichaj.
Alergio, proszę cię. Proszę cię. Tylko w tym momencie życia cię potrzebujesz, szmatę.
Weź tak, weź tak wdechnij mocno powietrze, tak.
To wygląda, jakbym był taki zjarany. Jak mogę sobie wymusić kichanie? No kichaj, dziko.
<laughs>
Co, idziemy do żabki po pieprz? Będę wciągał pieprz nosem?
Oj, no chyba mam wszystkie. Jak coś to będzie beka. Na H. Samo H. Hamować. Hamulec. Jest zahamowane do zera. Także hamowanie zaliczone.
O, kurwa, łysa pała.
Czego tu szukasz?
Na jakiej literce jesteś?
Nie interesuj się.
Co?
No a tak serio to my jesteśmy na O, a ty?
Serio?
No.
Ty na czym?
Ja robiłem H, hamowanie teraz właśnie. Nie ma chuja, że oni są na... Na O. Nie ma chuja. Iść. Czy oni i, i, iście, iście mi ten? Zaliczą mi iście?
My jesteśmy na K, człowieku. H to jeszcze jest trzy kilometry dalej.
To ten, to ten, to ten śmieć jest z tyłu. No k***a, nie kichnę teraz.
Jadę pod Lidla w sumie. No nie wiem, przejdę się wokół parkingu czy coś, kur... Żeby nie było, że wszystko z chaty robię tak, że tryharduję, że iść.
Kopać.
<laughs> No i zajebiście, to dalej.
A ja k***a debil stoi pięć minut, myślę jak kichnąć.
No.
Teraz powinna mi nogę jak Magicalowi pęknąć.
Iść. Zaliczą mi. Iście, iście, iść. Przejdziemy dookoła Lidla czy cokolwiek i wiecie. Żeby nie było, że wiecie, że nie robię jakiejś czynności.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L.
To leżeć. Ameno. Dobra, leżeć zrobione.
Myślałem, że łysy wraca.
Kurwa, wczoraj kupiłem tą koszulkę, nowe ciuchy.
Kur... I grać z ogniem. Wracamy. I granie z ogniem zrobimy. Jak coś, to, to ja mam dwa tu. Iść. Dajcie w komentarzu znać, czy zaliczamy iść jako czynność na i. Iść.
Nawigować.
No i dokąd nawigujesz?
No nie wiem, gdzie chcesz iść.
<laughs> No tutaj, do tego samochodu.
Do tego samochodu to zapraszam. Idziemy tędy. Teraz dziesięć metrów prosto. I tak cztery. I teraz trzy kroki w prawo zapraszam. I teraz w lewo obrót. I do przodu. I proszę. Dotarł pan na miejsce. Dziękuję za wspólną podróż. Pozdrawiam.
Iść gdzieś. Iść do Lidla. Czynność. Kur... Zaliczył, ale zrobię i granie z ogniem. Jednak wracam na chatę. Popalnik.
Opierdolę Reinhard, ty k***wa chujowy kamerzysto. Opierdalam cię, śmieciu, nie umiesz nagrywać. Jesteś tragiczny. Opierdalam cię, tak? Powiedziałem, że jesteś chujowy, się do niczego nie nadajesz i że jesteś ścierą, tak?
O, jedzie k***a łysa pała. No my jesteśmy...
No jaką ty nie masz literę?
Fully, fully mouse.
A my full szczerze jesteśmy na P.
No. Wiesz co ja miałem na I?
No.
Mogę ci powiedzieć, imprezować. Poszedłem do Żabki, kupiłem piwo, kupiłem orzeszki i odpaliłem D J-a tęgą knagę. I robiłem kurwa.
Ja właśnie nie zaliczałem, nie zaliczyłem sobie sam I, bo jestem z***any, nie?
Dlaczego?
Na I sobie dałem iść.
Ale to się zalicza.
Iść?
No iść.
Może być?
Co robić?
No tak.
Iść. Przez pierwszą osobę to jest idę.
Dlatego pojechałem do Lidla i sobie mówię iść do Lidla i sobie zaparkowałem obok i mówię iść do Lidla.
Ja pierdolę.
Mówię, i bo idę igrać z ogniem, idę chatę podpalić.
Ale Lidl zamknięty, k***a, bo jest niedziela. No nie no, to zapierd... tą swoją betą. Odpalaj, kurwa.
Skoro zaliczyli mi iść jako czynność, to teraz robimy J, czyli jazda.
A powiedz mi jedną rzecz, bo on na I chciał zrobić iść, tak? I co mu kurwa zmieniło to, że idzie do Lidla, zamiast idzie po prostu? Bo na przykład tego nie jestem w stanie pojąć. Bekać. Kurwa, mogłem bekać zrobić.
Mogłeś B, no, bekać, no.
Idźmy, idźmy do przodu, może coś nas zainspiruje, jak będziemy szli.
Jazda na longboardzie. No to myślę, że zaliczone chyba.
Podrapać się, kurwa, chciałem się podrapać po fiucie i autentycznie się drapię.
Ale to nie, to nie, to jest drapać.
A co, podrapać? To nie jest ten?
No nie, no bo to jest drapać.
To nadal jest czynność, tylko że po prostu z takim członem.
No tak, tylko to, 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 to wiesz, no jak, tak jak zaliczyliśmy opierdolić, no to teoretycznie to jest pierd... więc w sumie możemy to zaliczyć.
A mówiłem ci trzy metry temu, żebyśmy szli i coś mnie zainspiruje. Musiałem sobie jajko odkleić, bo mi się przykleiło i zacząłem się drapać po kutasie, mówię podrapać. To jest starzy oglądają te filmy, co nie? Ja, ja zapomniałem. Panie Łukaszu, proszę mnie nie bić. Pa, chłopie, jakie serce. Narysowałem serce?
Ale elegancki chłopie.
Eleganckie serduszko?
No.
Czyli rysować mamy zaliczone. Widzę, to jest serduszko dla was. Mam nadzieję, że to, yy, wiecie, docenicie łapeczką w górę, dokładnie.
Docenicie.
Jazda! Co zrobiłeś na J? Jazda.
Ty w ogóle jesteś upośledzony trochę.
No.
Chcę później obejrzeć jego perspektywę. Co to jest jazda?
No i jechać na longboardzie.
To jechać.
No to jechać, no to jazda, jechać, tam jeden pies, no.
No bo jechać i jazda to da się połączyć, ale ja
No.
No.
jestem pewien, że były jakieś słowa?
Ja ci mogę powiedzieć, jak jesteście be, bez kapy. No a mam akrobacja.
Akrobacja.
<laughs> Yeah.
<laughs> Mówiłem, to jest debil.
No czynność to była, robiłem fikołka.
Ale akrobacja, chłopie.
Ale no i pod akrobację, no.
Dobra, ch**, zaliczyłem, bo to niech będzie.
No zaliczmy. On jest po prostu specjalny.
Ty jesteś takim głową.
To może nie mówię na B.
Rzeczownik odpowiada na pytanie kto lub co. Pytamy na przykład, co to jest? To jest słoń.
Co to jest? To jest akrobacja, czyli rzeczownik. Czasownik od słowa akrobacja to akrobaczyć lub bardziej potocznie wykonywać akrobacje.
Przykłady użycia. On akrobaczył na scenie przez całe przedstawienie. Lubię oglądać, jak gimnastycy wykonują akrobacje.
Na co wyzywacie? Lizanie. Liżę Śnieżka. <laughs> Wracam z longboarda, longboarda, tak?
Ty, a jak to? jeden zero. Wróciłem z jazdy na longboardzie, czyli mamy J i z lizania loda, tak jest, czyli lizanie loda, long, longa odłożyłem, teraz mamy M. Nie wiem, co wymyślić na M, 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 M. Wymyśliłem przy sikaniu. Mycie rączek oczywiście. Umyję sobie.
Szabada, szabada, ty i ja, mydełko fa. Szabada, szabada, ty i ja, o, mydełko fa.
A więc M, mamy mycie, mycie rąk.
Dobra, minęło ile? Z dziesięć minut? piętnaście?
No z piętnaście, no.
Daliśmy Łysemu, wiecie, trochę czasu, bo Łysy to jest taka p***a, że był w, w tyle dziesięć liter. Stwierdziliśmy, że mu damy trochę nadrobić, żeby, wiecie, była jakaś chociaż rywalizacja. I co? Startujemy. Co my mamy teraz? S? Sikać?
Napisać! Matek to flet. Napisałem, tak? Napisać.
Bo ludzie się patrzą.
Gość.
O! Trochę poleciało. S zaliczony, se k***a rękę oszczałem. Może to zliczam? Słone.
O, otworzyć! Otworzyć, otwierać, otwieramy! Otwieramy, oj tak. Otworzyć Nutellę. Ile ona tu leży? Dobra, szumaciura. Otwieramy. Zostawcie subskrypcję na tym kanale, lajka oczywiście.
Ty.
No ja mam na te kilka pomysłów, ale...
Kurwa, no jestem debilem jakimś. Zamknęło mi mózg. Chwilę z Łysym pogadałem, już mi k***a, wiesz, I Q wyparowało.
P, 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 p. Pierdnąć, pieprzyć.
Tańczyć. Kurwa, na róże tańczyć. Ja pierdolę. Ale i widzisz? Dotknąłem jednego słupa i nagle mi mózg otworzyło.
Ale spojrzałem na napis T, że jest tir i mogłeś tirować i na przykład być tirówką.
Jak się tańczy na róże?
No, <laughs> bo ja skąd mam wiedzieć? To ty wiesz, przecież byłeś na kursie. Byłeś na kursie, chłopie, tańczenia na róże.
Ry. Ruszać się, ruszać się, ruszam się, ruszam się, żeby nie było. Ruszam się, skaczę. Zaliczone? Tryhard.
Mogę na przykład ulegać.
No to możesz mi ulegać. Na przykład nie chciałbyś mi może k***a kupić McDonald's?
Jedziemy w takim razie do McDonalda kupić mojemu ukochanemu operatorowi jedzonko, tak?
Sy. Syczeć. Ty. Targać, targać. Ta kartka to mnie ratuje dzisiaj. Easy, targać.
Dobrze, mój Reinhardzie kochany, powiedz, co byś w tym McDonaldzie sobie zjadł?
No właśnie, jakieś two for you bym sobie zjadł, kurczę.
Tu for you? Cheeseburgerek, hamburgerek, jalapeno, chicker.
No, mogłeś, możesz mi wziąć jalapeno burger z sosem jalapeno.
Proszę bardzo, zapłacone.
Ugotować. Chłopie, grzej się. Goto- gotować, gotować wodę, pozdro.
Proszę bardzo, panie Reinhardzie, dla pana tutaj Coca-Colka, burgerek.
Dziękuję. <clears throat> Burgerek, dziękuję.
Czy coś jeszcze pan miał? Chyba to wszystko.
Nie, to wszystko, to wszystko.
To życzę smacznego.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego, mój panie.
Dziękuję. <laughs>
Wyrwać laskę. Ciężkie zadanie. Wysikać się!
Co zrobić? Wysikać, wyszczać, wylać. Mogłem wodę wylać, a nie szczać. Ugotowałem wodę, proszę bardzo, zaliczone. Woda ugotowana i zostało mi ostatnie zadanie na Z, czyli zbiegnięcie. Zaliczone. Idę do nich, zobaczymy, kto wygrał.
Ty łysy do mnie dzwoni.
Na jakiej literce jesteś?
A co się to interesuje?
No bo ja już chłopie skończyłem.
Pierdolę, kurwa.
Nie, głupoty.
Ty byłeś za mną dziesięć liter i ty myślisz, że ja w to uwierzę.
No tak, ale tak, naprawdę, naprawdę skończyłem, stary.
Tak, tak bez jaj teraz.
Bez jaj, bez jaj. Skończyłem. Ostatnie zadanie właśnie zrobiłem i was szukam.
Bo ty kurwa idioto, mówiłem, mogłeś na przykład powiedzieć na U, na ulegać, żebym na przykład, nie wiem, wylizał ci buta czy coś. To ty sobie wymyśliłeś McDonalda i jedziemy tutaj dziesięć minut. Chłopie, minęła, nie wiem, z godzina czasu, on w tym czasie wszystkie zadania zrobił. Ale my jesteśmy z***ani, chłopie, pięćset złotych.
To jest moja nagroda?
To jest twoja nagroda, łysy flaga. Nie no.
Przez niego?
Gratuluję. Nie mam przy sobie gotówki, ale zaraz będziemy u mnie na chacie i ci przekażę.
Dobra.